Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony BNU, czyli bEzz Nick'u. Ja się bardzo cieszę i mam nadzieję, że Wy również, ponieważ dzisiaj zapowiadany konkurs to już drugi na moim kanale. A szczerze powiem, że organizowanie takich właśnie akcji konkursowych jest bardzo fajne. Dużo daje pozytywnych emocji. Jak mówi znany cytat, więcej szczęścia wynika z dawania niż otrzymywania. To jest prawda. A osoby prowadzące inne kanały pewnie wiedzą, o czym mowa. Miałem znowu dylemat, czy zrobić jedną czy dwie nagrody. Jedną główną, drugą dodatkową. I postanowiłem, że zrobię dwie, jak to było ostatnio. Dobrze, a co dokładnie jest do wygrania, to już aby nie przeciągać, prezentuję. Do nagrody, tak nazwijmy ogólnej, będzie należał ten oto gadżet. A jest to lustro w kształcie pada, dokładnie SNES. Jak komuś wpadło w oko, to zasady są proste. Należy pod dzisiejszym filmem zostawić komentarz. Mam jeszcze jedną prośbę, to już naprawdę dobrowolnie. Od jakiegoś czasu oglądam razem z tatą nowo powstały retro kanał o nazwie Retro Computer. Link u góry i pod filmem. Na kanale tym znalazłem wiele ciekawych materiałów. Widać pasję i zamiłowanie do starych komputerków, istniejącą dłużej niż ja na świecie. Więc bardzo proszę, kto ma chęć, zapraszam. Dobrze, teraz nagroda główna. W skład jej zestawu wchodzi konsola PlayStation 2 w wersji FAT, z okablowaniem, kartą pamięci i jednym padem oraz dwoma grami. Te gry to jest Need for Speed Pro Street i Grand Theft Auto San Andreas. Dodatkowo jest jeszcze gra z PSX-a, Xena, w oryginalnym pudełku i instrukcjami. A teraz jakie są zasady? Za chwilkę zobaczycie porzuconych losowo po slajdzie 10 nazw różnych modeli konsol, różnych producentów oraz 10 dat. Waszym zadaniem jest przypisanie tych dat do modeli konsol. Daty są datami pierwszej premiery, dane według Wikipedii. Czyli 10 nazw, 10 konsol, data premiery. Myślę, że to zrozumiałe. Jakby coś było niejasne, piszcie. Dobrze, teraz skupienie. 3, 2, 1.
Odpowiedzi jak poprzednio wysyłajcie na mój adres e-mail bezniku@gmail.com, który będzie również pod filmem. Ja się bardzo cieszę z kolejnego zrobionego odcinka, a Was zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. Czas nadsyłania odpowiedzi to 2 tygodnie, więc każdy zainteresowany powinien zdążyć. Na tym kończę. Pozdrawiam Was mocno i niech retro będzie z Wami. Pa!